Witam wszystkich gorąco w króciutkim filmie instruktażowo-szkolnym. Zakres, zakres szkolenia to będzie dorabianie otworów do tego koreczka odpornego na elektrolit, na kwas siarkowy. Także tutaj mam przewiercone, y, były otworki F I, F I dziesięć, wiertłem F I dziesięć. Także y, na takie korki, które miały F I dziesięć, to jest po prostu już za luźne. Taki do korków F I dziesięć należy używać wiertła, które można kupić w sklepach stacjonarnych, niekoniecznie drożyzna na Allegro. To jest dziewięć i pół milimetrów. Natomiast do koreczka dwunastki trzeba mieć wiertło F I jedenaście i pół. A że jedenaście i pół nie wchodzi w otwór wiertarki, to trzeba sobie, sobie wymyślić taki coś. I tu, proszę Państwa, od razu jest z ogranicznikiem. Także jeden otworek już fajnie przewierciłem. Przewierciłem, rozwierciłem. I zobaczcie, jak fajnie pasuje. O. I mamy. I jest nie za luźny, nie za ciasny i jest na pewno dobrze uszczelniony. Elektrolit na pewno nie będzie, jak to się mówi, akumulator nie będzie popuszczał elektrolitu. Także, a podważamy to normalnym gerlachem i już fajnie jest. Także następny otworek, będziecie świadkami. Obsługa jest prosta, nie trzeba żadnego szkolenia, nie trzeba wyjeżdżać na wyjazd integracyjny, bo tam wiadomo, co się robi. Mamy otworek? Mamy otworek. O. Te też wychodzą fajnie na wierzch. To, to, że tutaj jest te, to nie patrzcie na to. Super ekstra. Super ekstra i gitara.
Także mam tutaj jeszcze w zapasie. To co? Robimy przerwę. Nie, no jeszcze jeden, jeszcze jeden pokażę. Teraz już oburącz będę. Precyzja. Tego. Precyzja iście kosmiczna. Powolutku, żeby tego, tego wióra plastikowego nie urwać. A jak wpadnie do środka, to też nic się nie stanie. No, wychodź. Nie trzeba używać chłodziwa, bo obroty są, obroty są raczej malutkie. Trzy obroty na minutę, jak jakiś silnik krokowy. O, elegancko. Super ekstra. I następny. Możemy sobie podregulować ogranicznik, tak zwany zderzak. Jak się uczyłem w warsztatach szkolnych, bo przyzakładowe były te warsztaty, jak instruktor powiedział, masz czegoś przewiercić tysiąc sztuk, sztuk i idziesz do domu, to wtedy, panowie, tak byś normalnie robił to dwa dni, a jak powiedział tysiąc sztuk i do domu, to robiłeś to w trzy godziny, ale wtedy już otwory nie były wiercone, tylko to jak instruktor mówił, były przepalane. Wiertarki duże z posuwem mechanicznym, to tam się nikt kiedyś nie liczył, czy te wiertło pęknie, czy nie pęknie. No musicie uważać, bo się zagadałem, nie? Żeby czasami, czasami żeby płyt. Ale to jeszcze, jeszcze jest spory zapas. Tylko tak jak mówię, widzicie, to już troszkę otwory na pewno wielkością nie będą dorównywać tym fabrycznym, ale można zobaczyć poziom elektrolitu i kulturalnie, kulturalnie zaciągać bez jakichś tam. A ten, ten yy, pierwszy ten otwór F I dziesięć to wierciłem. Takie mam te, te Wiertło tak zwane te choinkowe czy, czy skokowe. Tam zaraz może przyniosę, to wam pokażę. O, takie. Takie wiertełko zaczyna się od czterech milimetrów, a kończy na dwanaście, czyli tutaj już trzeba uważać, bo można dostać się do płyt dzióbkiem. I tu dwanaście szybko przeleci, także taki jest, taki jest zły do dwunastki. On na przykład fajnie kręci, wiercić można tam do dziesięciu, do dziewięciu, chociaż trzeba już uważać, ale jak kupimy o innych, o innych parametrach zaczynających się na przykład, nie wiem, od sześciu do dwudziestu, to już wiadomo, będzie to nie wpadnie, nie? Także trzeba, trzeba tak, tak robić, żeby nie zniszczyć płyt. O, ja sobie mam ten. Dzisiaj u nas w mojej miejscowości minus dwadzieścia stopni, także zima wróciła. Czwarte piętro. Jest koreczek. Mówię, tu za bardzo nie robić tam fazek tych frezo-, faski, faski, nie jakimś tam, bo czym, czym grubszy ten jest, mm, czym grubszy, czym grubsza ta ścianka, a jak wiertłem wiercimy to trochę, to się, jak to się mówi, ta ścianka robi się grubsza. Nie ma co tutaj kombinować. Mamy. Kiedyś zrobię na tym akumulatorze test nietoperza. Pewnie chyba robiłem nawet. Robiłem, tylko dzisiaj on idzie do mojej następnej koleżanki, bo mam tych koleżanek. I dzwoniła, że jej samochód nie może odpalić. Też Vectrę Sema, sto pięćdziesiąt koni, chyba dziewięćdziesiąty siódmy rok. Także pojadę ten akumulator jej wstawię awaryjnie, bo na pewno da radę. A jej chyba też Centrę Plus ma siedemdziesiąt cztery czy siedem amperogodzin pojemności, zobaczę, nie pamiętam. Ale wezmę go na dobre, no, na dobre sprawdzenie, na dobre serwisowanie. Naładuję, być może rozładuję. Może będziecie świadkami. Także to są dla przypomnienia Zatyczki do szlifów, korki do szlifów. Dzięki Markowi Esz. To trzeba, to muszę, nie trzeba, muszę powiedzieć, że to dzięki, ja dzięki niemu, a, a wy nie wiem jak. Ja doszedłem dzięki niemu do tego, że to są bardzo, bardzo fajne i przydatne i odporne koreczki. Także jemu dziękuję, jego pozdrawiam, was też wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się schodząc po schodach poręczy. Trzymajcie się swoich najbliższych, swoich, swoich tych, jak to się mówi, żon, żon i tych, no może przyjaciółek. Trzymajcie się. O, jaki dźwięk. Nie. Nie, to musi być jak kulik. Nikt teraz kulików nie organizuje, a z kulikami to przeważnie tak jest, że jest śnieg, wszyscy się zapisują na kuliki z tam z tygodniowym, dwutygodniowym wyprzedzeniem. Jak przychodzi już termin kuliku, śniegu już nie ma i niestety. A w tym roku śnieg jest pod dostatkiem. Właśnie może wam pokażę, co się u mnie na balkonie dzieje. Dobrze, że wcześniej odśnieżyłem, bo teraz to bym miał, ojejku, z półtora metra może, półtora metrowo. Ale myślę, że może nawet i dwumetrowo. Także z, z lotu ptaka koreczki, kołeczki. I zaraz jedziemy. To nic, że niedziela, ale trzeba pomagać w niedzielę. Nie będę odpalał na kable, bo to nie o to chodzi. Bo wiecie, że jak odpalimy na kable akumulator, no to, to, to jest doraźne i, na, i tak zwany na gwałt odpalenie, ale trzeba później tak dobrze naładować akumulator. Tutaj pokazuję te gumowe kołki. Tu są nowe, tu są też one w sumie tylko zmieniły kolor, nie? Tylko że akumulator stał w miejscu na podłodze. Żeby tak bujał się w czasie jazdy elektrolit, to może by te kołeczki inaczej wyglądały. Tak wyglądają jak osad kamienia. Kamienia z czajnika, w czajniku. Dobrze, także idziemy jeszcze zobaczyć ten śnieg na balkonie i, i będziemy kończyć. Także jesteśmy. Widzimy warstwę śniegu. Tutaj nic nie ma pod spodem, to zawiało tak.
Żeby był ten stary śnieg, bo go zgarnąłem, to by już było powyżej poręczy. I minus osiemnaście teraz jest stopni Celsjusza. Także zapraszam na kuligi.